Dobrze, to wróćmy do naszej rozmowy.
Proszę.
Dlaczego Paweł Famus pisze? Jaki chce osiągnąć cel?
No to jest dosyć proste dla mnie, bo ja cel mam zdefiniowany. Natomiast warto wiedzieć, dlaczego piszą inni, jakie oni mają cele. Dlatego chcę o tym chwilę powiedzieć, żeby zobaczyć, jaka jest, może nie tylko dysproporcja, co jaka jest możliwość. No bo tak, można chcieć Nobla, można chcieć serial w Netflixie, można chcieć film, grę komputerową. A ja uwielbiam, jak moi czytelnicy są zadowoleni z tego, że przeczytali, że są radośni, że to jest coś, co ich wciągnęło, jakaś akcja, jakieś takie doznania, takie czytelnicze, że to się fajnie czyta, że to i że oni to rozumieją, że to jest dla nich zabawa, że to jest dla nich właśnie radość. Jeżeli ja spotykam ludzi właśnie na targach, bo tutaj właśnie ten kontakt, jak wcześniej wspomniałem, jest taki najżywszy, jak oni mi o tym mówią, to mnie to już wystarczy. To jest bardzo fajne i bardzo często się zdarza i to też o czym świadczy, jak osoby, które są na przykład fanami jakichś wojennych powieści. No nie tylko takich, jak ja napisałem, alternatywnych, ale no, takich no, opisujących wojnę, okropieństwa, ale nie tylko, czasami chwałę i bohaterstwo. Albo z drugiej strony, w odróżnieniu do mojej drugiej powieści Killa, czyli do powieści science fiction, która w zasadzie jest trochę, jest science, ale jest odległa od jakby spraw wojennych, beletrystycznych. No i też ją czytają i potem wracają jedni do jednej, drudzy do drugiej, a to nagle ja im proponuję, że za chwileczkę będzie urban fantasy o młodym magu, o takim dwudziestoparolatku, który dość nagle, niespodziewanie, a może spodziewanie, ale to się dopiero okaże, otrzymał dość potężne moce i coś ma do zrobienia na planecie Ziemi. Ja mówię to tym swoim czytelnikom, a oni się pytają, no dobra, to kiedy to będzie? No i teraz proszę się popatrzeć, są dwie grupy, tak, są ci od science fiction, są ci od historii alternatywnej. One w tym względzie, one są nawet dość pokrewne. Jeżeli się popatrzy przez pryzmat, że następna książka będzie urban fantasy, to te dwie już są pokrewne. A tu nagle mamy trzecią propozycję urban fantasy z młodym facetem, który ma swoje przygody. To są lata 90., no ale to prawie współczesne. I te osoby się pytają, kiedy ta książka? To znaczy, że oni no chyba polubili ten styl. Czy on będzie taki sam? Ja nie wiem. Ja lubię takie skonstruowany prawdziwie, czyli dlatego u mnie jest wielu, wielu narratorów. Znaczy, jest jeden wiodący, ale są też dodatkowi i historię dość często mamy z paru punktów widzenia. Tak jak ktoś kiedyś powiedział, że życie nie jest ani białe, ani czarne, ale w zasadzie jest szare. A ja mówię więcej, jest odcieniami szarości. Jest wieloma i to nie jest tylko jedna szarość. I teraz jak to opowiadam z punktu widzenia wielu osób i ta historia się nam splata i ona się robi ciekawa jeszcze do tego. I te osoby to już miały troszeczkę w tych dwóch, o których mówiliśmy, o science i o historii alternatywnej, to one wiedzą, co ich może czekać w następnej powieści, która jest niepokrewna, a oni już są. A ja powiem, że tam jest fajnie. Tam jest to, co właśnie, jeżeli chcą tej rozrywki, to tą rozrywkę ode mnie dostaną. Tą radochę od czytania ode mnie dostaną i będą czekać na drugi, na trzeci i myślę, że na czwarty tom Szczęściorza. One są, ja jeszcze powiem, bo już tu widzę, że pada pytanie z ust pani prowadzącej. One są już napisane. No, jest Szczęścior, jest Zemścior, to jest jego przyjaciel. To będzie dziwna przyjaźń. Ona zostanie wyjaśniona, ale to będzie dziwna przyjaźń, no bo Zemścior jest dużo starszy. Zemścior jest 700 czy 800-letnim facetem. No magiem, wy rozumiecie, no to oni trochę żyją. Chociaż magowie aż tak nie żyją długo, jednak tutaj jest pewien taki, ale to będzie powiedziane, co, jak to się stało, że... No a ten Szczęściorz jest jego przyjacielem, a jednocześnie jest młodym dwudziestoparolatkiem. Jak to się stało? Dlaczego są przyjaciółmi mimo tego? No będzie powiedziane. Ale jak to teraz połączyć? No i drugi tom będzie o Zemściorze. Jak to się, czemu on, gdzie on poszedł, co on zrobił, co on nawywijał? On nie ma lekko ten facet. I on jest przyjacielem tego super maga, tak? Ale mam już trzecią część. Ja już mogę teraz spokojnie opowiadać o tej trzeciej części. Mamy, się okazuje, istotę magiczną, ale nie maga. To jest wzięte troszeczkę z mitologii, czy z bestiariusza, powiedzmy, słowiańskiego. To jest licho, czyli istota mogąca się wszystko przemienić i nagle ona ma problemy, bo ktoś sobie, że tak powiem, zagiął parol. Ale przecież Szczęściorz nie będzie się bawił detektywa. No ktoś, kto ma problemy, no to nie. Okazuje się, że pani Licho, bo to jest kobieta, to jest no pani, ona też jest troszeczkę starsza od Szczęściorza, w sumie bardzo dużo, bo to będzie na początku trzeciego tomu będzie napisane, ile ona już żyje. Albo można sobie przynajmniej wyliczyć. I nagle ona ma taki problem, który może spowodować koniec świata. Musimy za nią podążać, bo Szczęściorz właśnie takie rzeczy rozwiązuje. To jest jego druga ważna rzecz, którą on musi wykonać jako ta istota magiczna o tych bardzo wysokich zdolnościach. Pierwszą to wam nie powiem, to musicie się domyślić. Ja to mam gotowe.
I ja wiem, że was to wciągnie. One są dość podobnie skonstruowane, one mają 4 rozdziały. Każdy rozdział to jest jeden dzień. I szczęściarz ma 4 dni na rozwiązanie każdego problemu. Pierwszy jest w zasadzie jego problemem, drugi jest problemem zemściora, trzeci jest problemem tego licha. No nic, tylko czytać. Ja mówię, że jak ja to czasem sobie czytam, to ja się sam uśmiecham, że ja na to wpadłem. Na takie pomysły, na takie czasem kiksy, na czasem dziwne rzeczy, wesołe, odleciane.
A zdajesz sobie sprawę, mówiłeś, że są ludzie, którzy się Famusem zainfekowali, prawda? <laughs> Wspomniałeś, że jest właśnie historia alternatywna, jest ten drugi gatunek. Tak, ja nie czytam tego drugiego w ogóle, <laughs> ale zaczynam się ciebie bać. Dlaczego? <laughs> Sama się boję, że tu w ogóle przyszłam z tobą. <laughs> Nie czytam generalnie, kiedyś tam czytałam, to były wieki temu, prehistoria już. Trochę czytałam tego gatunku, ale tak opowiadasz o tym szczęściorzu i powiem tak, jako taka osoba, która zajrzy na twoją stronę czasami i widzi te grafiki, prawda? No i to jest takie, no nie ukrywam, dla mnie osobiście takie obce, no bo ja czytam inną literaturę. Ale teraz jak ja słucham ciebie, <laughs> patrzę na ciebie, a ty tym żyjesz, to zaczynam się bać, bo tak widzę, tak, bo widzę, jak tak opada we mnie taki mur.
To wciągnie, tak?
<laughs> I było takie pisz, pisz i daj tą książkę, prawda? I szczególnie to, bo te 4 dni.
Tak, to ma być szybko. No bo ma być akcja. A akcja to jest chyba coś, co najbardziej wciąga czytelników. Ja rozumiem, że są opisy i można kwiatka opisywać te 3 strony albo pół rozdziału. U mnie tego nie ma. Ja też ufam bardzo swoim czytelnikom, że oni mają fantazję, że oni mają swoją wyobraźnię. Jeżeli na przykład opisujemy, no nie wiem, jakiś zamek, no to większość z nas wie, jak zamki wyglądają. No, czasem by go trzeba dookreślić, to zależy, czy nam to jest potrzebne w akcji, czy nie. A jak nie, to on się dzieje nie w mojej powieści, tylko w twojej głowie. I to tam jest ta akcja. Ja tylko ci daję akcję, a ty musisz w swojej głowie sobie wymyślić scenografię. Jeżeli ja będę potrzebował ciebie nakierować jako czytelnika, skierować na tą sytuację konkretnie, bo chcę coś uzyskać jeszcze więcej, gdzieś to potem musi być wykorzystane, to ja ci na przykład, jak w tej serii kosmicznej, jedną planetę opisałem prawie dokładnie, że jest sztuczna. To trochę taki spoil, ale <laughs> będzie. Jest taka planeta, która jest tak opisana, że ktoś, kto czyta to wtedy wie, że ona jest sztuczna i rozumie, czemu ją opisałem. Bo ja nie będę opisywał, że na planecie jest dżungla, bo każdy wie, jak dżungla wygląda. Poza tym na przykład jeszcze taka szybka sprawa. U mnie nie ma czegoś takiego, że cała planeta jest dżunglą. To w ogóle nie istnieje czegoś takiego, jak cała planeta jest jednorodna. To nawet na Marsie jest na tych No, na biegunach jest inna jakby struktura. I tak samo na każdej planecie żywej tak powinno być. Więc tutaj to ja wtedy wykorzystuję i o tym mówię. A jak nie potrzebuję, to czytelnik musi sięgnąć do własnej wyobraźni, do własnych pokładów fantazji i pomysłu i sobie dopowiedzieć. Dlatego ja też nie jestem do końca za tym, żeby na przykład robić ilustracje konkretne. Jeżeli będą gdzieś ilustracje, to będą w miarę symboliczne. Albo będą postaci, nie będzie tła. Dlaczego? Bo to tło musisz sobie wymyślić. Ja nie utrafię każdemu, no bo i teraz nawet bym to opisał, to zawsze będą niuanse. A tak jak dostanie ktoś na przykład grafikę, no ilustrację, bez tła powiedzmy, no to dostanie ją i ona się mu nie spodoba. No nie utrafisz w gust.
Nie ma szans.
Nawet jak ją mówię, nawet jak ją opiszę, to ona będzie inaczej wyobrażona przez czytelnika. A tak jest twoja.
A masz świadomość, bo mówisz, że piszesz, żeby się czytelnik bawił, tak? Chciałbyś.
Tak, to jest w zasadzie no, zabawa, radość.
A masz świadomość, właśnie tak teraz siebie słucham, że uczysz czytelnika myśleć w taki inny sposób.
Jakieś.
Pobudzasz jego wyobraźnię, która być może śpi. Jeżeli sięgnie po Famusa, to być może zacznie tą wyobraźnię budzić, tak? Masz tego świadomość?
No tak. Znaczy ja podejrzewam, że wiesz, że tutaj bardzo, bardzo dużo ludzi, którzy zaryzykowali Famusa, to mieli pewną świadomość tego, że znaczy może nie tyle świadomość, mieli świadomość tego, że oni taką pokład takiej fantazji w sobie mają. A ja jego przypadkowo pobudzam. Oni już sięgają, ryzykują w jakiś sposób, bo nie wiedzą, no bo ja nie jestem ogólnie znany, nie jestem w top 5, top 10, nawet w top 100 chyba też nie jestem.
A
No więc w pewien sposób ryzykują. Teraz ryzykują, to znaczy, że mają już tyle odwagi i tyle fantazji, że są w stanie to przejść i im się to podoba. Bo, no właśnie, bo trenują ten swój umysł do wytwarzania własnej wizji. To jest ważne, do własnej wizji.
Czyli wtedy stajemy się bardziej szczęśliwi.
No tak, no o to chodzi.
Czyli dajesz nam rozrywkę, pobudzasz wyobraźnię i sprawiasz, że się stajemy szczęśliwi.
To teraz wyszło tak misjonarsko trochę. <laughs> No, w pewien sposób tak. No w pewien sposób tak. No. No i właśnie, widzisz, i to w tym momencie zrobienie filmu byłoby w pach na przykład karą, bo byłaby to wizja jednego człowieka, reżysera, i podejrzewam, że nikomu by to nie pasowało.
Mhm.
Że dowolność tego świata jest taka, tych światów właściwie jest taka, że no nie spełniałaby chyba tych wyobrażeń.
Mhm.
To jest taki trening, no. Ale myślę, że on jest na tyle atrakcyjny, że tym science i tym alternatyw to się podoba.
Mhm.
A teraz jeszcze mają trzecią opcję, za chwilę dostaną, gdzie mają urban fantasy i podejrzewam, że się będzie podobało dalej.
Mhm. A mówisz, ilustracja nie, film nie, prawda? A muzyka?
Oj, to ja z muzyki nie jestem dobry.
Nie, okej, ale czy widziałbyś na przykład, żeby była muzyka, może opowiedzieć książkę?
Tak.
Jeżeli by, powiedzmy, trafił się muzyk i mówi, świetną książkę napisałeś, bardzo mi się podoba, skomponowałem taki krótki kawałek. I ja myślę, że ta muzyka jest w stanie opowiedzieć, nie dajemy ludziom ilustracji, ale dajmy im muzykę, pobudzamy jeszcze bardziej wyobraźnię.
Mhm. No to się, nie no, zgadzam się. Tak jak mówię, ja nie jestem specjalistą akurat od muzyki, znaczy w sumie od wielu rzeczy nie jestem specjalistą, tak to sobie powiedzmy, po prostu coś mi czasem pasuje, coś mi nie pasuje, ale tu bym się ze tobą zgodził, że te urywki niektóre mogą być na przykład przypisane. I ja na przykład ostatnio, no uczę się wszystkiego, więc uczę się również ostatnio robienia rolek, więc no ja jestem starszy, więc to mi to trochę, to już wiadomo, że to już jest przeżytek, no ale rolki są rolkami, tak? No więc ja już wyczaiłem na przykład, że rolki z muzyką, znaczy tak, znaczy rolki o progresie wstecznym, czyli o historii alternatywnej, świetnie idą z muzyką Sabatonu.
O, Seba, to jest genialne.
No on sam sobie jest genialny, ale teraz zrozum, o czym on mówi, bo Sabaton jest oczywiście rozpoznawalny zespołem i nagrał wiele różnych jakby podhistorycznych ten.
Oczywiście. Mhm. No Sabatonu chyba nie można nie lubić.
On i nagrał coś o Szwedach, coś o Rosjanach, coś o Niemcach, coś o tych, ale i o Polakach, Więc o Polakach też tam coś nagrał.
O powstaniu. Opisuje historię.
Niektóre utwory pasują bardziej, niektóre mniej, ale no, człowiek słuchając kojarzy muzykę raz, że dobrą, dwa, wie, do czego ona była zrobiona.
Te dźwięki.
I teraz jeżeli ja to wepnę, no to idealnie pasuje.
Mhm.
No bo na przykład Chopin by tutaj nie pasował.
Mhm.
No zależy która, ale raczej by nie pasował, nie? No a co do Killa pasuje? Przepraszam, no do Killa, do Kroniki Imperium.
Mhm.
No to na przykład, no w moim odczuciu, no bo młodzież może do końca nie wiedzieć, o czym ja mówię, ale może pasować na przykład Vangelis, Conquest the Paradise na przykład, no bo oni gdzieś lecą. Nie mówimy o aspekcie wojny, bo tam może akurat ten utwór by nie pasował, ale gdzieś jest jakaś taka podróż. No to proszę bardzo. No trzeba tylko znaleźć ten klucz. Klucz.
Czyli troszkę się znasz na muzyce.
Nie, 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 ja tylko słucham. Nie, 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 to ja to ucho nadepnięte przez słonia jeszcze się przetarzał trochę, tu bokiem się obtarł nie bardzo.
<laughs>
Ja tam, jak do mnie mówisz, ruszasz ustami, to ja to kleję i mi wyłapuję słowa. To ja nie jestem muzyczny, nie? No ale wiem, że niektóre rzeczy pasują, że niektóre pasują rzeczy, niektóre nie pasują.
I to jest cały Paweł Famus. <chuckles>
No i teraz, wiesz, Na przykład nie starałem się, bo tu chyba akurat do tych dwóch rzeczy robiłem rolki. Na pewno mnie ten Sabaton wpadł na Progres.
Mhm.
I Vangelis i chyba taka muzyka elektroniczna, no nawet niektóra współczesna, no bo Vangelis już jest troszeczkę starszawy, nie? No to tam pasuje. Natomiast nie wiem jeszcze, jaka by pasowała, słuchajcie, do Urban Fantasy, ale prawdopodobnie na przykład muzyka, która była na przykład podkładem do Harry'ego Pottera. Ja wiem, że on nie ma wspólnego dużo, natomiast
Mhm.
to też zależy, co słuchacz, w tym momencie słuchacz, z czym on kojarzy daną rzecz. Jeżeli jest jakieś takie plumkanie, jakieś gdzieś tam ktoś tą strunę szarpnie, czy nerwowo, czy łagodnie, nie?
Mhm.
To to już tak bardziej podchodzi, powiedzmy, pod fantasy, nie?
Mhm.
No to wtedy by pasowało. No ale Sabaton nie będzie pasował do facetów różdżkami machających. No na przykład u mnie nie machają różdżkami i musicie się dowiedzieć, czym machają, bo oni machają. Mogą też nie machać, ale wtedy są troszeczkę słabsi, ale nie mają różdżek.
A masz tutaj, zanim przybyliśmy tutaj na tą kolację, wspominałeś o tym, że był dzisiaj u ciebie, no czytelnik nazwijmy, tak? No bo osoba, która kupuje książkę, jeszcze jej nie przeczytała, a już jest...
No, najczęściej to są albo czytelnicy, albo zbieracze, tak? No to są dwie opcje, tak?
To będzie czytelnik. I opowiadałeś, że był u ciebie pan, który przeczytał wcześniejsze i rozmawialiście o szczęściorzu.
No tak, no właśnie on czekał, gdzie jest, bo przecież ja już w zeszłym roku o tym mówiłem. No tak, no mówiłem,
A granicy wieku nie ma w twoich książkach.
no nie. Nie ma, nie ma, nie ma. No to, znaczy, tak jak mówię, tak mówiłem o tych science i no to już są zarażeni Famusem. No to o to pytałaś w poprzednim, czy jeszcze w poprzednim pytaniu.
Mhm.
To właśnie jest zarażenie Famusem.
A chodziło mi o tego pana, co mówiłeś, taki pan w średnim wieku, chyba, jeżeli dobrze kojarzę.
Tak. No.
I ty powiedziałeś mniej więcej, ta nowa książka, jaki to jest przedział wiekowy dla czytelnika.
Ach, to znaczy, no tak, nie no, ja tak podejrzewam, no bo to też często się wiąże, w jakim wieku jest bohater.
O tego mi chodziło pana.
Nie zawsze tak jest, bo są rozbieżności, niektóre są dość poważne, ale to też się jednym z takich schematów jest tak, że mniej więcej to trzeba patrzeć na bohatera, to mniej więcej będzie no ta osoba opowiada, tak ona swoim językiem opowiada, to ma nowe odczucia, niektórych uczuć, niektórych nie zna, niektórych zna.
Mhm. Mhm.
Wiecie, no to się z tego...
Ale nieważne ile masz lat, można sięgnąć.
No tak. I nagle się okazuje, że jest zainteresowanie, gdzie ja mówię oficjalnie, to jest młody mag, ma przyjaciółkę, tam się będzie działo, nie tylko na tle miłosnym, bo tam trochę będzie, ale też jakoś tak o uczuciach nie piszę. Mamy od uczuć dużo lepszych specjalistów, niech oni piszą o uczuciach, o miłości, o zdradzie, o różnych rzeczach. Mamy specjalistów, niech oni piszą. Ja piszę akcję dla Frajdy.
Mhm.
Więc owszem, są te rzeczy, ale ja z tego nie robię ani wielkiego, nie dmucham tego wielkiego balona, ani też ją nie zamiatam pod dywan.
Mhm.
Ona po prostu jest w życiu, no zdarza się i czasem jest piękna, czasem jest okrutna, ale jest. Bo ja nie uważam, że ona jest niepotrzebna czy przeszkadza, bo czasem ona jest najważniejsza. Ale jeżeli w moich bohaterów nie jest ona najważniejsza, tylko jest ważniejsze uratowanie świata, bo osnowa magiczna pęka i cały świat będzie kolaps i wszystko zniknie.
Mhm. Mhm.
Albo wręcz odwrotnie, przyjdą demony, wrócą tutaj i zrobią ciachu ciachu, no to chyba ważniejsze jest normalnie przestać się całować i ratować świat, tak?
No, dokładnie.
No i to oni tak właśnie robią.
A masz świadomość, że...
Tak, mam.
Ale historia alternatywna.
Aha!
Ja wrócę do mojej ulubionej historii alternatywnej. Czy masz świadomość, albo dochodzą do ciebie takie głosy, że ona jest taka ku pokrzepieniu serc?
Nie wiem czemu, ale ten temat ostatnio zaczyna coraz częściej wracać. I nie jesteście pierwsi, którzy o tym mówicie. Ja to pamiętam, że ktoś mi to powiedział i to już ponad może pół roku więcej. Ta książka, ta cała seria, ona nie jest jakaś super świeża, ale też nie jest nowa. Tak, bo to w zeszłym roku w maju był trzeci tom, a 2 lata temu się w ogóle seria zaczęła też na wiosnę. Więc to jest dwuletnia książka, no
Ale ty mówisz teraz jako autor.
tak.
Ale jeżeli my mówimy jako czytelnicy, to ona jest ciągle świeża.
Tak, więc, ale zauważ, że na ten pomysł, że ktoś to skojarzył, a no, ku pokrzepieniu serc, mam to na myśli Sienkiewicza, tak?
Mhm.
Było to napisane, jest to zapisane w książce. No u mnie akurat tego nie ma, nie chciałem tutaj nawiązywać. Natomiast tak, no tak.
Bo jeżeli ktoś zna...
Było mówione i ja się tego trochę spodziewałem.
Tak.
Ale ja się tego spodziewałem i w pierwszej, i w drugiej serii. A w zasadzie bardziej w pierwszej. No bo druga to jest fantazja, no w tym sensie, że czy tak powinno być, tak nie powinno być. No tam był cel, więc on jakby ja go osiągnąłem, tak? No to jest cel autora, żeby osiągnąć cel, który sobie w książce zadał, tak? Bardziej ku pokrzepieniu serc jest ta science fiction. Wbrew pozorom ta science fiction jest bardziej ku pokrzepieniu serc. No bo ta historia alternatywna jest dość łagodny, to jest dość łagodny opis brutalnej wojny. Bo ja tam chyba raz czy dwa razy komuś flaki wyprułem.
Tylko że na wojnie to jest cały czas.
Mhm.
No ja się trochę powstrzymywałem tutaj, może trochę zgloryfikowałem to wszystko, tylko od sukcesu do sukcesu. Rzadko wspominałem o ofiarach. Bardzo często wspominałem natomiast o ofiarach w Kilu. A zwłaszcza kiedy dowódcy dostawali raporty. Są tam takie rzeczy i nie chcę spoilować, ale wiem, że wiecie, o co chodzi.
Mhm. Mhm.
No i tam mi się wydaje, ta właśnie kosmiczna. A dlaczego? Bo to jest tak naprawdę o przyszłości. Bo oprócz tego, że ktoś mi powiedział, że to jest ku pokrzepieniu serc, to czy to nie jest książka wizjonerska? W sensie jasnowicka bardziej.
To jest ciekawe.
Czy to nie... No oczywiście, że w jakiś sposób tak, bo to nie uciekamy od tego, tak? No bo <laughs> to znaczy w sumie przyszłość jest otwarta, tak?
Mhm.
Każdy o tym mówi, że przyszłość jest otwarta. Nie wiemy, dokąd pójdzie.
No tak, przeszłości nie zmienimy.
No więc w zasadzie można powiedzieć, że tak, że na upartego, nawet się nie trzeba mocno upierać, że to tak by mogło być. Co więcej, nawet byśmy sobie życzyli. No więc, no dobrze, no to na pewno jest ku pokrzepieniu serc, a czy jest wizjonerska, jasno, bardziej w sensie jasnowidzenia, to tak, no bo wizjonerska to można też na przykład się zainteresować, czy to jest technicznie możliwe, na przykład wizjonersko, tak, czy to jest możliwe, czy to Elon Musk, czy tam ktoś jeszcze inny poleci ten kosmos, tak.
Mhm. Mhm.
Poza tym, w jaki oni kosmos latają. To jakbyś wzięła planetę Ziemię jako tą pomarańczkę, to oni lekko skaczą po skorupce. To są te ich skoki.
Mhm.
To jaki to jest kosmos? No, takie no nie. No więc u mnie to już oni są dosyć daleko. No to to jest to wizjonerstwo, tak? Natomiast, że jest ten element dla niektórych jasno, czyli przewidywania, że można by ułożyć na nowo społeczeństwo. Na przykład tam jest to napisane, że jest nowe społeczeństwo zasadniczo, że jest nowy ład prawny, że na przykład ludzie w zasadzie nie mają problemów na temat zdrowia. Że praktycznie nie ma chorób. Tak? Dlaczego jest wyjaśnione? To nie jest tak, że Famus chciał sobie stworzyć idealne społeczeństwo w sensie zdrowia.
Mhm.
Ale jest wyjaśnione, że to w jakiś sposób się dało zrobić. Więc jest to wizjonerstwo?
Przepraszam, czy ja bym mogła się już pomału rozliczać? Kartą, gotówką?
U mnie karta.
A u Państwa?
To ja tylko...
No więc i wizjonerstwo, i jakieś no, jasnowidzenie, no w tym sensie, no nie takim,
Mhm. Mhm. Mhm.
ale przewidywania przyszłości, tak?
Ale jeszcze będziemy jutro, gdzieś tam może się skrzykniemy, porozmawiamy tak chociaż gdzieś tam przy stoisku, prawda?
No tak, tak.
To tylko się zapytam, póki, bo tu już panie zamykają.
Bo ja mam teraz takie wrażenie, że bardzo, że, znaczy żal mi bardzo. A dlaczego? Że Paweł Famus tylko pisze i że Paweł Famus nie ma możliwości mówienia. Bo jeżeli Paweł Famus <laughs> miałby możliwość udzielania wywiadów, takich właśnie nie pisanych, ale mówionych, żeby można było usłyszeć, co on mówi, jak on mówi i zobaczyć, jak on to przeżywa, jak te książki są ważne, to jest całkiem inne doświadczenie.
Ale ja mam, znaczy tak, ja mam na YouTubie, mam Famus albo Famus 1. Proszę sobie tam zobaczyć, to jest i na stronie, i też na Facebooku też to tam gdzieś jest.
Mhm.
Ja mam takie pogadanki na przykład na temat progresu wstecznego, nie?
Mhm.
Ale ja uważam, że one są za długie, że one nudzą moich odbiorców. Być może nie jako pogadanka, a może jako właśnie wywiad.
No właśnie wywiad. Właśnie brakuje chyba takich wywiadów z Pawłem Famusem, prawda? Dobrze, to my kończymy. Dziękujemy bardzo i jutro się widzimy na targach.
Potwierdzenie?